Dzień dobry. Byłem wczoraj w Sopocie na spacerze i było zebranie antychrystów. Ci ludzie, ja przechodziłem obok, widziałem tych ludzi. Tym ludziom wydaje się, że oni się tam zebrali na spotkanie polityczne. Tylko i wyłącznie. Natomiast prawda jest taka, że to zebranie ludzi, którzy się kierują w kierunku potępienia wiecznego. To zebranie religijne, tylko że w odwrotnym kierunku. Zebranie antychrystów. Zebranie szatańskie spotkanie. Ci ludzie absolutnie sobie nie zdają z tego sprawy. Oni myślą, że to polityczne spotkanie nie ma nic wspólnego z ich zbawieniem. No ma. Niesłychanie ważne. Spotkali się z kandydatem, który jest typowym antychrystem, czyli człowiekiem nastawionym przeciwko Jezusowi Chrystusowi. Człowiekiem, który walczy z krzyżem, który popiera zabijanie dzieci. Każdy, kto popiera antychrysta, staje się sam malutkim antychrystem. Wielkość tego antychrysta jest bez znaczenia. Chodzi o to, że każdy, kto mówi, że jest przeciwko Jezusowi Chrystusowi, skazuje się na potępienie wieczne. I ci ludzie machali sobie tam flagami, cieszyli się, że są w telewizji, bo telewizja polska to transmitowała. Było wozów telewizji sporo, do tego jeszcze było sporo policji, która to wszystko ochraniała. Spotkanie antychrysta. Spotkanie antychrystów, czyli szatańskie sabat czarownic, można tak powiedzieć. Każdy wie, o co chodzi, prawda? Spotkanie, diabelskie spotkanie. A ludziom się wydaje, że to polityka. A otwierają sobie potępienie wieczne dla siebie samych i swoich najbliższych. Bo to nikogo nie, jak szatan ściągnie kogoś na dół, to jeszcze przy okazji z rodziną sobie tam narobi afer. Niesamowite. Tak to szatan potrafi działać. Zaślepić ludzi, którzy myślą, że bawią się w politykę. Pewnie część z nich, wiedząc, że będzie w telewizji, to się cieszyła, o, będę w telewizji. No, tylko nie tylko tej telewizji, ale Bóg całkowicie i wszystko nagrywa też. I na sądzie każdego z tych ludzi to będzie pokazane, że byli na spotkaniu z antychrystem, który walczy z krzyżem, czyli znakiem naszego zbawienia, Czyli walczy z Jezusem Chrystusem i popiera zabijanie dzieci. Czyli facet, który popiera zabijanie dzieci, jest zabójcą i ci ludzie także. A im się wydawało, że o, fajna pogoda, spotkaliśmy się na Monte Cassino w Sopocie i jeszcze telewizja była. <laughs> Jeszcze nagrali nas i pewnie w telewizji puścili. Szokujące. I to nie byli ludzie ułomni umysłowo, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Ci ludzie się całkowicie zgadzają z linią tego, o czym ten antychryst mówi, czyli walki z Kościołem, chociaż on teraz tak oficjalnie tego nie krzyczał, prawda, że walczy z Kościołem. To taka jest podwójna zasadzka. On to wielokrotnie mówił, on to zrobił. Walczył z krzyżem, on popiera oficjalnie aborcję, o tym też nie krzyczał tam. <clears throat> Natomiast to jest szokujące, że ludzie nie potrafią zauważyć, że ta polityka, którą akurat on prowadzi, to prosto jest antyreligijna, anty-Jezusa Chrystusa walka z własnym zbawieniem. To jest dopiero historia. Jezus Chrystus zaprasza wszystkich do raju, do krainy miłości i wzajemnego zrozumienia. A ci ludzie krzyczą, że nie chcą. A nie. Jakby to powiedzieć, mnie to bez różnicy. Ktoś chce wejść do piekła, niech se idzie. No uparł się, że chce do piekła, no niech sobie idzie. No lubi gorąco, ciepło i taki fajną smółkę, tam 3000 stopni. Lubi się tak podgrzewać, niech se podgrzewa. Tylko chodzi o to, że zabawa polega na tym, że mówimy o wyborach prezydenckich. I w którymś momencie się może okazać, że taki antychryst z powodu głupoty narodu może stać się prezydentem tego narodu. No i wtedy będziemy karani wszyscy. Nie tylko ta ciemnota oświecona, która walczy z Bogiem, i tak dla ułatwienia dodam, z Bogiem nie da się wygrać. No nie da się. Za naszą wschodnią granicą próbowali walczyć z Bogiem. Skończyło się to zbudowaniem piekła. No każdy wie, tak? Za naszą wschodnią granicą jest piekło. Czyste i oryginalne piekło. Nienawiść i wszelka niechęć ludzka i draństwo wszelakiej maści. Niekoniecznie biedne, tak? No oni z głodu nie umierają, ale piekło. I takie piekło może nam zgotować antychryst, jak zostanie prezydentem. Dobry Boże, Duchu Święty Boże, oświeć nas wszystkich. Dopomóż. Dopomóż, aby antychryst nie wygrał w naszym narodzie, A został wybrany kandydat, który, no, nikt nie jest doskonały. Z tych kandydatów, ja rozumiem, no, nikt nie jest doskonały. Tak patrzę się na nich wszystkich. No i nie ma takiego wyraźnie, takiego, który powiedział, ja bym powiedział, o, to jest wzór do naśladowania. No, aż tak dobrze ich nie znam, ale nie widzę takiego człowieka. Natomiast wyraźnie widzę, że są wśród nich antychryści, bo to nie jeden jest, tylko że jeden jest taki duży, a inni są mniejsi. Dobry Boże, dopomóż nam, abyśmy dobrze wybrali człowieka godnego, który jest najbliżej Ciebie i który jednak zbliży nas do Boga, a nie oddali od Boga. Ja wszystkich, Boże, dziękuję za ogrom otrzymanych łask, dziękuję Tobie, Ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych, wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.